Witajcie! Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na krewetki w sosie curry. Zaczynamy! Składniki tego dania znajdziecie w opisie pod filmikiem. Zapraszam! Olej na patelnię. Cebula. Marchewka. Pieczarki. Czerwona papryka. Cukinia. I zaczynam przyprawiać te warzywa. Zacznę od pieprzu. Odrobina mielonego imbiru i sporo curry. Rewelacja. Pięknie pachnie. Warzywa zalewam mlekiem kokosowym. Pycha. Jeszcze świeżo wyciśnięty czosnek i mój sos do krewetek jest gotowy. Jesteś jeszcze tam? Nie znudziłeś się? No to dawaj dalej, bo zaraz kończymy to danie. Warzywa w sosie przestawię sobie na mały płomień, żeby po prostu utrzymać ich temperaturę. Niech tak sobie delikatnie się podgrzewa. A krewetki usmażę na drugiej patelni. Olej idealnie pasowałoby do tego masło, no ale zamuliłem, nie kupiłem, nie mam. Ty jak masz, możesz śmiało skorzystać i jeszcze bardziej to podkręci smak całego dania. Wrzucam krewetki na rozgrzany olej. Dodam jeszcze świeżo wyciskany czosnek, pieprz, sól i koperek. Tak wyglądają krewetki. Dodam je do warzyw i razem jeszcze wszystko chwilę potrzymam na ogniu. To danie nasi przyjaciele z Azja Baru serwują z ryżem białym, rytmadoni albo makaron krewetki dla Donias. A ty z czym je zjesz? Daj znać w komentarzu. Ryż uprażyłem babcinym sposobem. Zobaczcie, jak świetnie wygląda. Wykładam ryż do misek. No i przyszedł czas na sos curry z warzywami i krewetkami. Jeszcze posypię danie świeżym koperkiem. A na ryż położę cytrynę, jakby ktoś chciał skropić sobie krewetki. I mamy to. Voila! Proszę bardzo, tak wygląda moje danie, czyli krewetki w sosie curry z warzywami. A Ciebie zapraszam do subskrybowania tego kanału, do oglądania, do komentowania, no i przede wszystkim gotowania z moich przepisów. Smacznego!